Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak przyspieszyć Twój telefon Xiaomi 15 Ultra. Na początku otwieramy sobie aplikację panelu sterowania. Następnie wybieramy sobie opcję przyspiesz prędkość, a następnie wybieramy jeszcze raz przyspiesz prędkość. I teraz wybieramy jeszcze sobie opcję optymalizacji. I w ten sposób telefon powinien przyspieszyć. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!